Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Wycieraczki przedniej szyby zapobiegają przywieraniu śniegu, deszczu lub brudu do szyby. Zawierają one trapez, który może ulec awarii, dlatego konieczne jest wykrycie pęknięcia na czas i jego naprawa. Wycieraczki zapobiegają przywieraniu śniegu, deszczu lub brudu do szyby. Zawierają trapez, który może ulec awarii, dlatego konieczne jest wykrycie pęknięcia i naprawienie go na czas. Niemal niemożliwe jest wyobrażenie sobie seryjnego samochodu bez wycieraczek, a ich awaria w złych warunkach pogodowych może doprowadzić do wypadku. Z reguły mechanizmy ruchome zawodzą. Rozważmy, jakie częste awarie są obserwowane, zasady ich eliminacji i wymiany trapezu. Trapez i jego funkcje. Słaba widoczność na drodze może być przyczyną wypadku. Jeśli szyba nie jest wystarczająco przejrzysta, kierowca wytęża wzrok i szybko traci koncentrację. Może to prowadzić do tragicznych konsekwencji. Dlatego należy uważnie monitorować działanie wycieraczek i ich komponentów. Samo urządzenie ma dość prostą konstrukcję i składa się z takich elementów jak motoreduktor, dźwignie, silnik elektryczny, smycz, szczotka, mechanizm przekładni ślimakowej oraz system sterowania urządzeniem. Jedną z ważnych części tego urządzenia jest trapez. Dla każdej marki samochodu istnieją własne markowe trapezy. Są one podobne pod względem konstrukcji i różnią się jedynie rozmiarem i sposobem mocowania. Działanie trapezu polega na przenoszeniu ruchu obrotowego motoreduktora na wycieraczki. Ważnym faktem jest to, że trapez zapewnia, że wycieraczki poruszają się synchronicznie i jakościowo oczyszczają szybę z brudu. Sama konstrukcja trapezowa łączy w sobie kilka elementów, takich jak silnik, pręty, obudowa i przegub. Elementy łączące trapezu wykonane są głównie ze specjalnego tworzywa sztucznego, poliformaldehydu. Dzięki tej substancji części urządzenia nie przegrzewają się i nie przecierają, co z kolei przedłuża żywotność całego mechanizmu. Ponieważ trapez zawiera elementy metalowe, są one pokryte specjalną metodą galwaniczną, której podstawą jest elektroliza. Zapobiega to korozji elementów metalowych. Oznaki nieprawidłowego działania. Aby wyeliminować awarię na czas, konieczne jest poznanie pierwszych oznak nieprawidłowego działania związanych z mechanizmem wycieraczek przedniej szyby.
a mianowicie trapezu. Ich zauważenie wcale nie jest takie trudne. Przede wszystkim o problemach z trapezem może świadczyć pogorszona praca wycieraczek. Mogą one na przykład nie poruszać się synchronicznie lub zbyt wolno. Również przerwane ruchy na szybie lub charakterystyczny piszczący dźwięk mogą być sygnałem problemów z trapezem. Objawy te mogą jednak wskazywać na problem z wycieraczkami lub innymi mechanizmami. Często problemy z wycieraczkami prowadzą do zużycia tulei trapezowych. Wyraźną oznaką tego problemu może być powstawanie luzów. Głównym tego powodem jest występowanie tlenków, które następnie prowadzą do awarii silnika elektrycznego. W każdym przypadku objawy te sygnalizują potrzebę naprawy mechanizmu trapezowego. W zależności od etapu awarii urządzenia, można albo naprawić problematyczne elementy, albo całkowicie wymienić urządzenie. Naprawa i wymiana trapezu. Przed przystąpieniem do pracy należy przygotować wszystkie niezbędne narzędzia, a mianowicie śrubokręt krzyżakowy i płaski, klucze, smar. W przypadku całkowitej wymiany trapezu konieczne jest staranne wybranie nowego urządzenia. Lepiej jest wybrać markowe urządzenie, ponieważ sam trapez różnych modeli ma podobny wygląd, ale metody mocowania lub wymiary mogą się znacznie różnić. Najlepiej używać trapezów znanych firm Original Equipment Manufacturer, O E M, Fabryka Samochodów Osobowych, F S O i General Motors, G M, które słyną z produkcji wysokiej jakości części. Podczas naprawy części należy całkowicie odłączyć zasilanie elektryczne. Następnie należy przystąpić do demontażu starego trapezu. W tym celu należy zajrzeć pod maskę, odkręcić nakrętki wycieraczek i wyjąć szczotki. Następnie należy ostrożnie wyjąć zaślepki i inne elementy mocujące, po uprzednim odkręceniu wkrętów samogwintujących. Na pokrywach znajdują się specjalne plastikowe części, które należy usunąć. W kolejnym etapie należy odłączyć trapez od silnika elektrycznego. Ten etap może być trudny, ponieważ często nakrętki są bardzo mocne i zwykłym kluczem nie zawsze udaje się je odkręcić. W takim przypadku wystarczy wiertarka, łom lub inne narzędzie zdolne do odkręcenia nakrętek. Po ich odkręceniu należy zdemontować silnik i wyjąć trapez. Przed zamontowaniem nowej części należy sprawdzić jej integralność. Następnie całą konstrukcję należy zmontować w odwrotnej kolejności. Po zamocowaniu i przykręceniu wszystkich niezbędnych części należy sprawdzić obecność smaru. W przypadku jego braku konieczne jest nasmarowanie części, które ocierają się o siebie. Najczęściej do tego celu nadaje się smar na bazie grafitu, który charakteryzuje się odpornością, chroni części przed rdzą i przegrzaniem. Innym popularnym rodzajem smaru jest litol. Jednak lepiej go nie używać, ponieważ smar jest raczej niestabilny i w warunkach niskiej temperatury częściowo traci swoje pierwotne właściwości. W przypadku naprawy pojedynczej części nie ma potrzeby całkowitego demontażu całego mechanizmu trapezu. W takim przypadku wystarczy jedynie wymienić zużyte tuleje. W tym celu należy odkręcić nakrętki i inne elementy mocujące. Po usunięciu zużytych tulej należy oczyścić oś z przylegającego kurzu i brudu. Może również znajdować się na niej rdza, którą należy usunąć. Następnie należy zamocować nowe aluminiowe tuleje, aby łatwo i płynnie się wsuwały. Po wszystkim należy nasmarować niezbędne części smarem grafitowym i zmontować konstrukcję w odwrotnej kolejności. Koszty naprawy. Naprawę lub wymianę trapezu można przeprowadzić w dowolnym warsztacie samochodowym. Cena takiej usługi jest jednak dość wysoka. W przypadku samodzielnej naprawy wszystkie części można znaleźć w dowolnym sklepie samochodowym. Części trapezu sprzedawane są w formie zdemontowanej, a ich cena waha się w granicach czterdzieści do siedemdziesięciu dolary amerykańskie. Koszt smaru grafitowego wynosi około dziesięć do dwudziestu dolary amerykańskie. Film o wymianie trapezu wycieraczki przedniej szyby W A Z dwa tysiące sto dziesięć.